Witam was serdecznie z tej strony Remix, to jest kolejny odcinek z Rome 2 Total War, Gniew Sparty i to jest 31 odcinek chyba, albo 30. I niestety trochę w innej formie, bo przyspieszony o 200% odcinek, ponieważ nagrał mi <laughs> bez dźwięku mikrofonu, i tylko dźwięk z gry. I dlatego tak to wygląda. No, widzimy, że nasi żołnierze to są wiewiórki. Trochę zaraz będzie śmieszniej. <laughs> No. Szukamy wioseczkę. Tylko kurde, nie pamiętam dokładnie, jaka to była. Ale walczymy z Etolczykami, czyli no, trzeba się ich pozbyć po prostu. To możliwe, że to jest Sestos. Możliwe, nie pamiętam dokładnie. No i widzimy, że wsparcie dochodzi od pleców, więc wysyłamy łuczników, żeby ich tam powstrzymać. Oraz hoplitów 6 oddziałów. Reszta idzie do miasta, żeby ich tam załatwić. Co się dzieje z tyłu? Ostro. No to łapimy parki, jak to zawsze robiliśmy. <laughs> A się nasza konnica ściga resztę. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Hoplita atakuje. Ale dym, ale dym. Musicie się wycofać. Dobrze. Strzelać, będziecie pewnie strzelać zaraz. Tak, będziecie strzelać, dobrze. Konnica trochę teraz będzie wyłapywać wszystkich strzelców. A nie, nie. Mamy wszystkie parki? Jeszcze nie. Jeszcze zostało paru. Tutaj jeszcze ten też szuka sobie przeciwnika. Dobrze, zaraz będziemy okrążać, w plecy będą wjeżdżać, będzie od razu broken morale. <laughs> Widzimy, że tutaj reszta oddziałów zmierza ku miastu. Nasi tutaj walczą cały czas. Ale tam idą posiłki, więc tam jest niebezpiecznie. Tutaj już widoczna przewaga nad nami, nad przeciwnikiem. Łucznicy idą teraz, będą strzelać w posiłki, które idą do miasta. Się będą musieli wycofać, tak. Parka będzie zaraz zrobiona. Czy będą do okrążenia z tyłu? Tam jednostka poszła gonić za strzelcem. Dobrze, konnica jedzie do miasta. Calusia tu wjeżdża, bo tutaj są strzelcy, dlatego ich tutaj wysłałem, żeby się ich pozbyć. Widzimy, że teraz trochę blisko dałem, żeby się ustawili, więc może być później problem, jak się zaatakują.
<laughs> No i sami widzimy teraz. Łyknęli przynętę. Łyknęli. My łyknęliśmy to, że za daleko ich wypuściliśmy. Tak, wszystkie bonusy dowódcy użyte. Ci teraz będą ich tam normalnie sitkować. Tutaj parki są, więc... Tak, dorwijcie tych. I teraz patrzcie, co się będzie działo z tymi ludźmi. Aaa, wiewiórki, uciekaj! Piękna sprawa. Dobrze, ci już tam sobie poradzili. W mieście już jest prawie czysto. Został jeden oddział. Tutaj też już powoli kończą. No, to już jest końcóweczka. Tutaj też cały oddział już ucieka, więc... Jeszcze przyspieszenie tutaj w grze. Ja pierdolę, jak to będzie szybko. No, widzimy, że zdecydowane zwycięstwo. Straty 400, zabitych 3200. Cyk, cyk. A nie, to nie było Sestos. Nie, to było Sestos, tak, to było Sestos. Dobrze. No i mamy znowu prowincję całą Hellesponta. Jest dla nas. Teraz wiadomo, wszystkie te awanse trzeba porozdawać. Tak, flota, flota, co z nią zrobiłem? I ta wiewiórka śpiewająca, nie! <laughs> O mój Boże! Dobrze, tutaj podatki 20%, bo wiadomo, po to czekaliśmy. Na szukanie ludzi do awansu. Eurydyka. I tak już w sumie agentów nie muszę używać, ale jakimś cudem jeszcze dostają właśnie doświadczenie. Za to, żeby wykrywali chyba jeszcze kogoś. Tutaj widzimy, że Etolczycy stoją pod Abderą. Dlatego nie możemy na razie tam ruszać naprzód do walki. Tutaj kolejna technologia, 8 tur. My tutaj zajmujemy Termon. Czyli to jest ta granica, że wchodzimy teraz na zachodnie wybrzeże, czyli dawne tereny Epiru. Żeby unicestwić tą Elidę i żeby było jedną frakcję mniej. Tak, ten oddział idzie zająć Lamię. Ten oddział pójdzie do Delfi, bo z gór schodzą nam Etolczycy i Elidyjczycy. Tutaj cały oddział Elidyjczyków jest. Tutaj flota zajmuje Pronoi. <laughs> Wiewiórki się utopiły. Dobrze. Sparta co nic, Argos nic, Korynt nic. Teraz flota pójdzie zająć Pylos.
Jej! Tak. Ulepszamy. Teraz. Sestos. Będziemy gonić buntowników. No w sumie tak można nazwać ich. Te ochłapy Etolczyków. Tutaj widzimy, że się buntują. Jest bunt. Tutaj Koryntyjczycy nadal kampią w swojej ziemi. Tutaj kolejne podatki. Edykty. Tak, i kolejna tura. Tutaj widzimy Ateńczyków, którzy zaatakowali Ainos. Nie mieliśmy szans się tutaj obronić, więc poddaliśmy. Tu macie krótką animację. <laughs> Jak chcecie zobaczyć ten filmik w normalnym formacie, to obejrzcie ostatni odcinek z kampanii Macedonią. No i tym sposobem wygraliśmy jakby kampanię. Oficjalnie. Ale my, wiadomo, chcemy podbić cały ten teren, tak jak mówiliście, się pytaliście, czy tak jak w Cezarze w Galii podbije cały świat dostępny w tym dodatku. Więc stwierdziłem, że dobra, spoko, zrobimy tak jak w poprzednim i zniszczymy wszystkich. Dlatego kontynuujemy naszą grę. Dobra, flota wycofuje się z Abdery, bo jest ryzyko utraty. Teraz my gonimy to do Ainos, żeby to przejąć z powrotem. I tak, jednostka z Delphi, czy do Lawi. Walka. Walka o Lamię. Bitwa pod Lamią. Tutaj żem gówno zrobił, bo żem zamiast brak opadów to znowu dałem sobie deszcz. I standardowa produkcja. <laughs> Ruchy oczywiście. Atakujemy to miasto. Miasto wygląda tak samo jak poprzednie, czyli Sestos. Łucznicy do przodu pobiegli. Ale widzimy już, że z lewej strony idą posiłki wroga.
Tutaj widzimy, konnica się zapuściła za daleko. Musimy jednak tych hoplitów wycofać na lewe skrzydło. Łuczników również. Ci będą tam powoli przechodzić przez nich. Tutaj bronimy dostępu do miasta. <laughs> Tutaj kampimy, czekamy. Aż tylko nadarzy się okazja, żeby zaszarżować na strzelców wroga. I tu wiadomo, teraz będzie wchodzenie na tyły. Bo trochę w jeden punkt uderzyli. Łucznicy już obierają cel. Niech ładują włóczników. Widzimy, że trochę się burdel zrobił, bo tych, co namierzyliśmy do ataku, poszli w jedną stronę i nasi też przez to poszli w jedną stronę, więc się taki kocioł zrobił. Ale nasi tutaj mają teraz już miejsce do szarżowania. Więc tutaj wchodzimy w nich jak w masło. Łucznicy poszli teraz strzelać do miasta, bo tutaj za dużo już naszych było. Za dużo strat z Friendly Fire'a. Konnica również tam poleciała, żeby zajść ich od tyłu, bo tutaj dużo strzelców było akurat. Tak, tutaj wszyscy hoplici poszli walczyć. To całe wsparcie zostało zniszczone. Tutaj widzimy, hoplitę wysłał. Generała jeszcze naszą konnicę, więc nie pozwoli nam tutaj dojść do swoich strzelców. Ale łucznikami będziemy go tam ostrzeliwać.
The men are wavering.
To widzimy, nasi hoplici polegli w tej walce. Tuż po tym, jak ich zniszczyliśmy, ale polegli. Zobaczcie. Te trzy jednostki poległy. Nie jest dobrze. Stawili ostry opór w tym miejscu, ale przejęliśmy lamię. I to jeszcze ze sporą ilością ludzi. Oczywiście nawracamy ludność, czyli budujemy te wszystkie świątynie, żeby ład był pozytywny. W Termonie to również świątynie, ale również i przemysł. Trzeba rozwinąć, żeby trochę pieniążków wpadało. No i flotą z Pylos teraz Nie, nie z Pylos. Z Pronoi popłynęliśmy, żeby rozwalić resztę stateczków, które tam się panoszą. Tak, i to jest teraz koniec tury. Etolczycy zaatakowali nam Abderę. Tak jak zakładaliśmy, zajęli nam to. Alida proponuje nam pokój. Nie. Znowu edykt anulowany. Więc musimy znowu zaatakować. Nie, polecieli. Dobrze, tymi się jeszcze nie ruszamy, bo widzimy, że tutaj mogą się desantować. Tutaj ulepszamy, nie, kasujemy te koszary. Tak, widzimy, że są w forcie, więc będziemy walczyć teraz w forcie. Mamy dużo strzelców, dlatego rozważyłem, no, odważyłem się zaatakować, bo tak to walka w forcie to jest po prostu masakra. Jeśli nie ma się machin oblężniczych albo czegoś, co może tak łatwo szybko rozwalić wieżyczki i zrobić ścianę, dziurę w murze. Więc no mając te 8 jednostek łuczników, to będzie łatwiejsze na pewno. Tak, widzimy, jak ładnie załatwiają. Tutaj dziureczki. Tak, nasi teraz trochę więcej giną, a już i się chujowo ustawili do strzelania w tą wieżyczkę. Teraz wszystko do dziury. Cyk, cyk, cyk. Ale tutaj przesitkowanie oczywiście.
Tak, no jest kocioł, jak to w forcie właśnie. Tutaj ładnie strzały lecą, sitkują. Rozbici, ale można strzelać w nich. Już dużo naszych mają brak strzał. No widzimy, jest kocioł, totalny kocioł. Te wieżyczki też trochę takie głupie są. Są neutralne, ale strzelają. To widzimy, cały czas nas nęka ta wieżyczka. Kasuje nam większość ludzi praktycznie. No i ci z północnej jego części nie chcą się poddać, no. Tak, potem się... Rozumiem, że tutaj jest dowódca, którego trzeba rozwalić, żeby to szybciej się skończyło. Tutaj nie wiadomo, skąd włócznicy mi się pojawili. Tu znowu przejęliśmy naszą wieżę. I atakujemy resztę. Tutaj wieżyczka dalej nas kasuje.
The enemy general is dead.
No, wódz wroga umarł i od razu automatycznie bitwa wygrana. Straty teraz coraz większe, wiadomo. Ale oddział od razu zabity został, więc jest rewelacyjnie. Dodajemy punkty. Tu przy okazji zaatakowaliśmy ich automatycznie. <laughs> I jeb, leżą. Tak, i teraz powinien być koniec tury, o ile się nie mylę, albo Sterman ruszę zaraz.